Czym jest książka? Dla ciebie, dla mnie? Oknem na świat, rozrywką, przykrym obowiązkiem, relaksem, rozczarowaniem, a może ucieczką od rzeczywistości? Pewnie dla większości z nas jest po trochu tym wszystkim, zależnie od książki, okoliczności jej czytania oraz wyznawanych wartości. I o tym właśnie chcę rozmawiać z Tobą w podcaście Przeczytane. Mam na imię Izabela Redelbach. Nie czytam 52 książek rocznie i mam kupkę wstydu składającą się aktualnie z ponad 30 książek, a mimo to wciąż zdarza mi się kupić kolejne. A jednak, a także pomimo tego, że nie jestem w żadnym stopniu książkowym ekspertem, chcę opowiadać Ci o książkach. Po koleżeńsku, przy kawie lub herbacie i ciastku, w trakcie jazdy autobusem czy samochodem, na spacerze, a może przy domowych obowiązkach. Brzmi dobrze? Jeśli tak, to zapraszam Cię serdecznie do posłuchania jednego z odcinków. Na początek proponuję Ci posłuchać odcinka drugiego na temat książki Becoming, Moja historia, autorstwa Michelle Obamy. Jeśli natomiast wolisz posłuchać nie o konkretnej książce, a o temacie związanym z czytaniem, to zapraszam do odcinka 8, gdzie opowiadam o tych wszystkich książkach, które mamy, ale z jakiegoś powodu wciąż czekają na przeczytanie. Możesz też wybrać po prostu najnowszy odcinek lub taki, którego tytuł brzmi dla Ciebie najbardziej interesująco. Odcinki publikuję minimum raz na 2 tygodnie, choć zwykle jest to co tydzień. Czas ich trwania to od 15 do 25 minut. Przygotowałam również grupę na Facebooku dedykowaną podcastowi, do której serdecznie Cię zapraszam. Nosi ona nazwę Klub Czytelnika Przeczytane. Bez trudu znajdziesz ją po nazwie, jednak wrzucam również link do grupy w opisie. Zamieściłam tam także link do mojego Instagrama, na którym poruszam tematy związane z książkami, ale też innymi bliskimi mi sprawami. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.